Ta nasza pomoc może komuś dużo ulżyć, żebyśmy nie mówili, a jak nam się nie chce, to nie warto, bo po co mamy właśnie z takim pomrukiem komuś służyć. A druga rzecz to jest to, żebyśmy nigdy czyjąś pomocą nie gardzili, żebyśmy nie uważali się takich za takich, którzy wszystko...
Co pociesza mnie, gdy o jego ramię oprę się.
Jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni wakaribisha Kenya yetu, hakuna matata.
Coś mi się pomyliło. Kiedy ostatni raz się spowiadaliście? Próbuję.
A wczoraj.
Jak wczoraj? Nie przypominam sobie.
No byłam wczoraj u Klaudii.
No próbuję.
Była, była, co będzie ksiądz fatygować.
A tam nie pójdę, bo jestem strasznie przepracowany. A nie ma to by nic nie robią.
Jest tylko, jest tylko święcona, innej nie ma. Klaudia!
Co byś mówił?
I ręce. Obrót. I klaszczemy. Swoje, sąsiad, swoje, sąsiad, swoje, sąsiad, swoje, sąsiad, ręce. I obrót. Super.
Nie. Nie.
Tata sklep.
Nie wiem. Czemu on się rozbiera?
No, proszę jeszcze tego misia.
Jeszcze coś?
I tego misia?
Nie, to już. O, i tego misia.
Dobra. Widzenia tu jeszcze kubka. sto złotych.
Samemu sobie trzeba pakować.
Tak, trzeba sobie. Widzę.
Potrzebującym opieki ludziom.
A dlaczego mamy cię słuchać?
No bo popatrzcie, oni są biedni, nie mają nic, nie mają domu, są zmarznięci. Ten misjonarz ma rację.
Tak. Chodźmy im pomóżmy. Macie te prezenty od nas.
Muszę.
Co pociesza mnie?
A, ksiądz Tomek to fajny ziomek, ma czyste rączki i lubi Rączki. Jaki tu bajzel! Co wy tu narobiliście? Gwiazdeczki, macie dziesięć minut na posprzątanie tego pokoju.
Nad wody spokojne prowadzi mnie. Na żniwach zielonych pasie mnie. Nad wody spokojne prowadzi mnie.
Trzy, cztery, ty nie ruszaj się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Robert, weź mi pomóż.
I tam...
Teraz ty, teraz Gabrysia, wiesz co?
I tam.
Ja, jak Justyna będzie, będzie w łazience, to wyjmiemy jej żarówkę. I będzie śmiesznie.
Ma to Robert.
Co?
Tak jest.
O! Ona nam opowiadała, Kasia jest na czacie.
Ona nam opowiadała, z kim pisze na fejsie. No, z takim jednym.
A dobra, już pójdę.
Pobudka!
Co za kamera? Machamy, machamy.
Nadzieję w Jego słowie, dusza moja oczekuje Pana, bardziej niż strażnicy poranka. Niech Izrael wygląda Pana.